Ostatnio poznaliśmy Alę, a w tej chwili mówię Wam dzień dobry albo dobry wieczór i bardzo mocno zachęcam do obejrzenia Kasa Eryka. Hej, hej, tu Tutka. I zgodnie z zapowiedzią witam Was w kas Eryka. Eryk taki troszkę śniady, brązowe włosy, brązowe oczy, brązowa koszula, bo lubi ten kolor, brązowe spodnie i brązowe trampki. To jest jego pierwszy strój. Chyba nie poszalałam też ze strojami tutaj, ponieważ na bieżąco chcę z Wami je zmieniać. Tu takie kratki, dosyć taka mina wycofana, no bo taki jest Eryk. Po prostu jego historię na pewno też Wam przybliżę. Pidżamka, tutaj baletowe rzeczy, czyli na zabawę, następnie do pływania, na ciepłą pogodę i na zimną pogodę. W opisie i na Facebooku, i na społeczności na YouTubie będę przedstawiała, przybliżała bliżej charaktery, przeżycia, korzenie naszych bohaterów. Czyli podsumowując do tej pory, Ala, przebojowa, jedyna siostra wśród piątki braci. Było tam dosyć biednie u nich, ale radośnie, sympatycznie, czuli się bardzo z sobą zżyci. A u Eryka, no u Eryka to było troszkę inaczej, ale to już jest opowieść na zupełnie inną historię, nie w tym momencie. Zobaczmy, co się dzieje u naszego Eryka. Generalnie chyba Libe zostaje z całych jego predyspozycji miłosnych, czyli nazwisko, bo Eryk jest osobą, która dąży do mistrzostwa słowa, jest kreatywny, jest co prawda śmiały, bo musiał się stać gdzieś po drodze, jest charyzmatyczny, ale tutaj, jak widać, żadnych tendencji do ekscesów nie reprezentuje charakterologicznie. Chce być autorem bestsellerów. W zasadzie to aż tak głupio, że nie ma za bardzo o czym więcej rozmawiać przy Eryku. Mam nadzieję, że jest sympatycznym człowiekiem. A czy będzie pasował w jakikolwiek sposób do wysportowanej, pragnącej stałego ruchu Ali? Nie wiem, to już musi pokazać gra. Ja do tego paluchów przykładać nie będę. Jeszcze raz rzućmy okiem na Eryka. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie uciekamy z kas. Pa, pa! Najpierw pokażę Wam, gdzie mieszka Eryk. To jest, tak można powiedzieć, apartament. No nie wiem, duże mieszkanie. Ono wbrew pozorom ma podobnie dużo możliwości, co też wyglądające na pierwszy rzut oka bardzo skromnie mieszkanie Ali. Schodzimy tutaj. Wejście jest w tym miejscu. To jest, a przepraszam, to jest winda. Wejście jest tutaj. Długi hol.
Jakaś bieżnia, żeby rozprostować nogi i pobudzić krążenie, kiedy się siedzi godzinami przy komputerze. Pralnia. Przyszły gabinet przyszłego wspaniałego autora. Łazienka. Wannę wstawiłam osobno, bo czasami dobrze się jest odprężyć w ciepłej wodzie. I tutaj użyłam inną wersję kolorystyczną tego łóżka w dodatku. Chyba chciałam zejść niżej, mi nie wyszło. Tutaj kącik, który Eryk bardzo lubi wykorzystywać do tego, żeby przysiąść, poczytać. Kilka ubrań na wieszakach, bo do tego też nie przywiązuję, żeby się stroić specjalnej uwagi. Lustro. No i w sumie tyle. Spróbuję wejść na tabie, ale nie gwarantuję, czy to będzie wyglądało lepiej niż takie pokazywanie rzeczy z rzutu. To jest ogromny taras i zobaczcie, jaki myk. Nie sprawdzałam tego, ale sądzę, że można dobudować piętro, niekoniecznie posługując się drabiną, czyli cała ta przestrzeń prawdopodobnie może być zagospodarowana. O, nie wiem, dlaczego mi tutaj wylazła tapeta, która powinna być w sypialni, ale to poprawię później. To jest ogromna przestrzeń, tu stado ludzi może przebywać i nawet spora rodzina. Spróbujmy pomaleńku wejść na tabie, zobaczyć, jaki klimat tutaj wewnątrz możemy odkryć. Sądzę, że dla mnie, z mojego punktu widzenia, jest tutaj fajnie, ponieważ jest jasno, tak przyjaźnie. Zamiast sztalugi, tutaj widzimy, że w tym holu Eryk ma stojak do aparatu fotograficznego Dravishin. Wykręcimy się, wykręcimy. Syp na śmieci, stara bieżnia. I w tej chwili znaleźliśmy się jednym małym ruchem w kuchni i możemy obejrzeć jedną stronę. Wycofamy się troszeczkę, czyli możemy rozpoznać bardzo łatwo po wyposażeniu, że Eryk nie zamierza gotować. Chyba nie jest to jego ulubioną stroną życia, jedzenie jakichś wyrafinowanych posiłków. Myślę, że po prostu nie przywiązuje do tego wagi. Tutaj jakaś kanapa przykryta być może przypadkowym kawałkiem materii, którą miał pod ręką. Barek, telewizor, patefon i bardzo ładny widok na miasto. No i skoczyło mi troszeczkę. Może spróbujmy zrobić w ten sposób i wydostać się tymi drzwiami na taras.
Taras jest w tej chwili niezagospodarowany zupełnie. Ja w mieszkaniach i Ali, i Eryka robiłam tylko tyle, co jest niezbędne po to, aby... To jest duże, zobaczcie, jakie ogromne. On też na pewno nie będzie sadził nasion. Ani nawet ziół hodował, bo to nie ten typ człowieka. Ale za to wyobrażam sobie jakieś fajne miejsce do siedzenia tutaj, przy którym będzie mógł wypić wieczorną kawę, a może nawet napić się odrobinę soku. Tam są budynki. Zobaczymy, czy uda mi się je pokazać. Czy to jest ta strona świata? Chyba nie. Zobaczymy, czy to jest ta strona świata, bo chciałam Wam pokazać budynki, które wydają mi się dużo bardziej obiecujące i ciekawsze do zamieszkania. Zobaczcie, bardzo fajne są te budynki z balkonami. Nie sprawdzałam. Mam nadzieję, że to, co widzimy w tej chwili, to jest inny apartament. Bardzo fajny widok na miasto. No i trudno uwierzyć w tej chwili, że jesteśmy gdziekolwiek indziej niż w Europie czy w Ameryce. Chyba nie ma sensu specjalnego ekwilibrystykę jakąś tutaj wykonywać, gimnastykę akrobatyczną i usiłować wchodzić do kibelka, który jest maleńki. To właściwie nie kibelek, chociaż tam jest też toaleta, tylko do suszarni. Może troszkę niżej. Troszkę w tą stronę, może za wcześnie. Po lewej stronie, po prawej, pierwsze drzwi. Zawsze to jest to drugie prawo, albo to drugie lewo w moim przypadku. Pierwsze drzwi to jest pralnia. Może troszkę tak. Wkomponujemy się w to kwiecie, czy uda nam się? Tutaj powinien być, przy całej mojej pseudoznajomości prawo i lewo, gabinet, tak? Malutki, skromny. Jakieś notatki już sobie zostawia dla samego siebie. Pierwsze zdjęcie z pobytu w mieście. Przywalił bezpośrednio na tapecie. Nie ma tutaj nic. Nawet sofy. Pustostan, panie, pustostan. No i teraz uda nam się przykopyrtnąć do sypialni? Pewnie tak.
No i sypialnia też nieduża. Myślę, że jak na pierwsze podejście do życia w tej okolicy całkiem sympatyczne. No, to łóżko w tej wersji kolorystycznej jest całkiem w porządku. Zobaczymy. Może nam to wszystko wyjdzie na dobre, a ja oswoję się i przestanę narzekać bez końca na plastikowy świat tego dodatku. Drogi Erysiu, co ty chcesz? Słuchać muzyki latynoskiej i ćwiczyć umiejętności literackie. No i tak to będzie z nim. Pasjonat, konsekwentny, skryty, chociaż jeśli trzeba, radzi sobie z pełną śmiałością. Co my tu mamy? Jaką muzykę? Zmień stację, nie wiem co to jest, więc posłuchajmy tej latynoskiej. Tak. Tańcz, chcesz to tańcz. Opla.
Oh, Dunda Walake. <laughs>
No, trochę zabawy mu nie zaszkodzi.
Oh.
Mam, na... uwielbiasz? A tak, lubisz. Może posłuchaj tej muzyki. No tak na odmianę. A my pomyślmy, jak można przekonać Rysia, żeby gdzieś sobie poszedł. Bo on wcale nie zamierza. Zobaczcie, aspiracje ma takie. Napisz dwie książki, pisz przez jedną godzinę w stanie zainspirowania. Fajnie to wygląda od tej strony. Jak zaliczyło ci się, co chcesz. Nawiąż nową przyjaźń i superowo. Wyłączamy, szkoda prądu i idziemy na miasto. Ta okolica, ta dzielnica jest nam już troszeczkę znana, ponieważ tutaj balowała całą noc Ala. Zobaczymy, gdzie może się wybrać Eryk. Wylądowaliśmy tutaj w tak zwanym eleganckim klubie i ja pozwoliłam sobie rozejrzeć się tu w koło. Uroczy mural, jakieś stoisko czynne, nieczynne, atrapa czy coś. Może pan nie doszedł po... Tu jakaś fontanna. Fajnie zrobione wejście, bardzo mi się podoba. Sympatyczne uliczki. Bardzo mi się podobają te ozdoby. Takie klimatyczne się to robi. No, troszkę ażuru. Te uliczki też są przesympatyczne. Bardzo ładne. Co to jest? Nie wiem. Aha, taka ozdoba tylko. No dobrze, troszkę się miotam.
Znowu stoliczek. Czy ten, czy ten pan się... Z... A, tu jest tablica. Tablica. Płaskorzeźba. No dobra, wchodzimy do tego klubu, bo nie ma co deliberować. Wszystko się samo okaże z czasem. Właź. Właź, nie możesz włazić? Co się dzieje? Właź, chłopie, proszę cię bardzo. I zobaczymy, co się będzie dalej działo. No dobra, ruszaj.
Yo, Zip.
Co tu mamy wewnątrz?
Khalifa.
Czy to jest jakaś nowa beczka, czy była stara? Nie mam bladego pojęcia. Gitara.
Imfa.
O, jaki ładny. To jest bardzo ładne. Podoba mi się. Co tu można działać i robić? Zobaczymy. Kim ty jesteś? Seniorka, niech będzie. Przyjazne powitanie. Przyjaźnić się można z każdą osobą. A ta... Koniec świata pozuje. Co się tutaj dzieje? Panie Pakuła, z wami nie chcemy nic wspólnego. Ani ze Zdzisławem, ani z Pakułą.
Pinaruja Zapa.
Jestem oszołomiona lekko.
Taxi. Ah. Venosa Botane.
Zabawne powitanie.
Dalfor Trebe.
Musisz z kimś porozmawiać, bo już głupiejesz w samotności. I rety, muszę przestać narzekać.
Muna.
Zgubiłam cię. Eryk, gdzie jesteś? Rozmawiasz sobie? Dobra, porozmawiaj. No nie, nie, żadnych uwodzicielskich tańców i randek. Wygłupy, parodiuj innego sima, pogadaj z Szanko, nie kłóć się o karierę, nie ma sensu, przyjazne, pogawędka.
Mashinoiba. Kunzu. Oh, Larfe Bark, Darbe Flagide. Uh.
Tak zupełnie, o, zapytaj o zawód, może ci powie.
Diola?
Nilsy.
Troszkę, żeby się ten pasek wypełnił.
Oh, Shubirao.
Jest bezrobotna. Albo jedno, albo drugie.
Aha. Luck.
Aha, <laughs> on działa na wyłączenie. Dobra, chłopie, proszę bardzo, włącz i jedziemy coś takiego, co Eryk lubi.
Benoy. Shibi.
Czy za przyciśnięciem guziczka tam zaczniesz grać?
Chavina.
Nie, ty masz teraz wolne. Zamów ulubionego drinka.
Ah, Nopsa.
Dargo. Wanaka?
Yishla. Uh, Wasus.
Kto ty jesteś? Pewnie się nie da z tobą też przywitać. Spróbuj się przedstawić. Walcz! Szczerze mówiąc, byłoby to bardzo przyjemne miejsce, gdyby to było takie miejsce spotkania społeczności.
Kiedy wracałam razem z Erykiem do domu, okazało się, że jestem potworną trąbą. Nie ma czterech dzielnic, tylko trzy. I dlatego, kiedy szłam na zachód od domu Eryka, wylądowałam w pobliżu domu Oli. Ale to w sumie się... nie Oli, tylko Ali. W sumie to się bardzo fajnie wszystko złożyło, bo zupełnie nieświadomie poczłapałam do klubu nocnego w jego dzielnicy, a on zwiedził sobie okolice u niej. Nie wiem, jak to jest tam, sądzę, że dosyć średnio, tą wypoczynkowością tego łóżka.
Ah.
Wstawaj! Czy masz tą budkę gdzieś w pobliżu? Bo ty raczej z tych niegotujących. Fajne te mosty, te tory. Niektóre rzeczy mi się szalenie podobają. Tu jest ten klub nocny i tutaj była budka. Eryku, bardzo uprzejmie cię proszę, zanim ja się zorientuję w topografii twojej okolicy, ty bądź uprzejmy skorzystać, umyć zęby, nie żadnej kąpieli błotnej, weź prysznic. Ślicznie ptaszki śpiewają. Aha, chwileczkę. Punktem odniesienia powinna być fontanna. Czyli to było ciut dalej. A jedzenie jest tutaj. Zamów jedzenie, bardzo dobrze. O, tak zrobimy, bo ty z tych niegotujących to musisz czynić różne rzeczy. Tam przy okazji sobie z kimś porozmawiasz. Ty czego chcesz oczywiście znowu ćwiczyć umiejętności literackie. Nic nie poradzimy z tobą, chłopie.
Uset.
Barobe.
No i wcinaj.
Ah.
No tutaj masz.
Uh-huh.
Może kogoś spotkasz na czacie, a ewentualnie kiedy zobaczymy zapełniający się plac, z kimś pogadamy. Nie będziemy Alice przeszkadzać w sprzedaży rybnych przekąsek.
Samash.
Jesteś w domu? Dobrze. Nie lubię tego robić w ten sposób, ale jeśli ty masz tutaj to dotyczące tego, albo odwrotnie, to ćwicz te umiejętności. Chociaż wolę od razu, żeby Sim pisał jakąś książkę, nawet nieudolnie, ale jeśli to ma zaspokoić jego pragnienie więcej, napisz, ćwicz umiejętności literackie. Proszę uprzejmie. Jest potworny upał. Tak dla odmiany. Aha, poszedłeś w takie klimaty. Dobrze. Nie ćwicz już umiejętności flirtować. Mhm. Zobaczymy, co z tego będzie więcej. Napisz, napisz książkę z gatunku dla dzieci.
Karierę czy możesz podjąć? Na razie coś tam masz jeszcze w zapasie, więc my będziemy rozpoznawać sytuację, a ty sobie pisz. Tak może być. Borsuk padł. No i taki jest Eryk. Po prostu siedzi, kiwa się do muzyki klasycznej, jest mu dobrze. Przylewa to, co mu w duszy gra na papier, a do realizacji czeka w kolejce flirtowanie i nawiązywanie nowej przyjaźni.
Ah. Ho ho. Hey.
Ładnie się tutaj światło rozkłada, przyjemnie tutaj bardzo jest. Chłopie, coś ci ciężko idzie. Napisz jeszcze troszeczkę. Nie tu, tylko tu.
Uh-huh.
Masz stan zainspirowania, szkoda mi go tracić. Bo ma tam pisać coś, godzinę w stanie zainspirowania, więc tą godzinkę simową, która trwa króciutko, możemy poczekać. A ja patrzę drugi raz na te same miejsca, licząc na to, że zobaczę coś innego. No, dziwna rzecz. Czy tu można dojść? No nie można.
Shinku. Rongoya.
A tutaj? Takie ładne miejsce. Tu już nie można. Fajnie, tutaj to fajnie wygląda. Pisałeś w stanie zainspirowania i nie będziesz siedział cały czas w domu, bo to jest skandal. Zostaw to już. Skorzystaj z łazienki, bo nie wiadomo, czy na mieście będzie. Sikaj po mistrzowsku. Aha, on był bardzo pewny siebie, a nie zainspirowany. Chociaż nie zaliczyło zainspirowanie. Czyli w tej chwili, jak napisał przez tą godzinę, poczuł przypływ boskości. Lecimy do kolejnej dzielnicy, a na resztę zakątków, które do tej pory nam się nie objawiły, pewnie będziemy wpadać przez przypadek. Czyli wylądowaliśmy w trzecim miejscu. Drabinki w kształcie serduszka, takie fajne miejsce do posiedzenia. Co to jest? Sikalnia. Tu można zagrać w szachy. No tutaj jest schowek, plastikowe fotele, ale ogólnie tutaj jest bardzo ładnie, jeśli chodzi o park. Gorzej z użytecznością. Tu jest też ślicznie. Można tu podejść? Można. Prosić o miłość. A co tutaj mamy? Tu jeszcze można zajść sympatycznie. I tutaj jesteśmy. No zobaczymy, co się będzie działo. Co ty możesz, chłopie, tutaj robić? Hmm. Znowu się z Alice przywitać? Bez sensu. Pusto, głucho.
No to chyba tyle, co mam do powiedzenia. Można tu pływać? Pewnie nie. Można łowić ryby. Misiek. Misiek. Przywitaj miśka. Zapytaj o smutek. Pewnie, że tak. No jedziesz pytać o smutek, nie bądź niedobry. To jest fajne. Chłopie, ty pójdziesz zudarowany do szpitala. Nie wolno tak. Zmień strój. Tak, masz tylko jeden, trudno. Na razie musimy zostać przy tym, co jest. Śliczna roślinność. A to jest coś użytkowego? Tak, tu można też kwiaty kupić. Gdzie ten misio?
Earl Purple, uh, Wifton Bay.
O, sami gracja, młody dorosły. Co tam?
Oh, Ankibi Soya.
Ech, długo by gadać. Po pierwsze zgubiłem pierścionek, wpadł mi do pobliskiego stawu, próbowałem go wyłowić, ale jestem słabym wędkarzem. Ona była w tym lepsza. Jeśli potrafisz go stamtąd wyciągnąć, będę wdzięczny. Ten pierścionek emanował magią miłości. Później opowiem ci o tym więcej. Miśku, zapytaj o kostium niedźwiedzia i obejmij z litości.
Yambala.
Ojej, zerwane połączenie.
Uh, Kankaru Uvane.
Możesz zapytać o różne rzeczy, czyli też z takim źródłem informacji.
Gurgadon? Blue. Badish.
Misiek takim przewodnikiem naszym. No, no weź, przytul go. Pęknięte serduszko wyhafciane ma. Pierwsze zgubiłem pierścionek, to już było. Aha, ja jestem niedźwiedziem.
Ebony.
Chłop uwierzył w misję. No i ty też współdzielisz smutek, co daje taki efekt, jaki daje. Czy tu jest jakieś miejsce do łowienia? Pewnie powinno być. Szukaj żab. Jest ob... nie, nie szukaj żab, ja mam obsesję. Idź na ryby. Proszę bardzo. Może coś tam wyłowisz. Przynajmniej z kimś zamieniłeś kilka słów i będziesz miał temat na świetną historię. Bardzo ładnie to wygląda tutaj. O, rozpaczony, zrozpaczony misio. O, misio. Stracone barabara, biedaku. Oj, oj, oj. Ja muszę tutaj zajrzeć, co myśmy mieli wyłowić, bo on jakiś pierścionek zgubił. Wpadł mi do stawu, będę wdzięczny, później ci opowiem, co dalej. Dobra.
Uh, oh.
Oh, Barumas.
R, łów, tutaj ładnie łów. Łosoś tam wyskoczył. Łososie słodkowodne.
Sarzuya.
Nie smuć się, chłopaku, jedziesz. Urok i poczucie spełnienia. No wyłowisz coś, będziesz taki miły? Wyłów coś, wyłów coś. Misiek płacze, no przecież nie można go obciążać taką traumą. Trzeba rękę wyciągnąć do miśka, jedziesz. Do tego jeszcze nie grali, powietrze faluje z upału. Misiek, niebieski zresztą, ze złamanym serduszkiem płacze, a ten stoi i nic nie łowi. No dobra, taka uroda Eryka. No Eryku, łów, łów. No chociaż po to, żeby mieć przynętę i złowić coś innego. Z tym łowieniem to chyba nie jest takie proste, co? Ciągnij, ciągnij! Aha, i haczyk. No dobra, to widocznie musi potrwać. Misiu, gdzie idziesz, kochany? Wygląda, ma za małe umiejętności, by łowić ryby w tej okolicy. Jeszcze raz. Nie będziemy tutaj poddawać się. Czuję ciepło tej wody. Bardzo fajnie to wygląda. Jakaś żaba, tylko inna, nie kumkająca, tylko taka rechocząca troszkę. Dobra, Eryk, łów, łów. Jak złowisz? Co tutaj tak ci pulsuje? Aha, już ci smutek przejdzie. Dobra. Eryk, ucz się łowić szybkęsem. No trudno, Eryk łowi, ja się poprzyglądam, co tutaj się dzieje. Dzieciaki się bawią. No tak, można tutaj zostawić dzieciaki, one będą bawić się na drabinkach. Można im nawet rzucić coś z grilla, no a potem pójść do schowka.
Follaroo.
Dobrze, no pff.
Wasusabe?
Tak, to tak. Eryk, łowisz. No, drzewo ryba, bardzo dobrze.
Oh, wow, beesh. Quema Barumas.
Ale to chyba musi wyłowić pierścionek. Czyli to może potrwać sześć lat świetlnych. Kiedy Eryk coś wyłowi innego oprócz drzewo ryby, to chyba wtedy wrócę do Was. Muszę Wam powiedzieć, że sterczymy tutaj wiele godzin, jest już godzina osiemnasta, nic nam z łowienia ryb nie wyszło. Jedyne to, co jest bardzo, bardzo fajne i pociągające, to jest przepiękny zachód słońca. Sporo osób, być może z którąś da się porozmawiać. Nie, nie przypuszczam. Są zbyt mocno zajęci sobą, z dziećmi niekoniecznie będziemy dyskutować. Eryk marzy o tym, żeby zagrać w szachy. Z kimś, czy sam, czy coś. Graj w szachy, no to graj.
A ja Wam pokażę całe portfolio, które ma w swoim plecaku. Pograj chwilę, jak to Ci się spełni, bo Ty też biegasz samotnie. Śliczne jest to jeziorko. Ślicznie, ślicznie, ślicznie. Cudnie i ta brama, i jest pięknie. Idę do bramy, zobaczyć, co z nią można zrobić. A Eryk niech sobie chwilę pogra i chyba dosyć tak stonowany sposób poznaliśmy jakiś tam skrawek tej okolicy. To jest chyba jakby większa od dwóch pozostałych, bo mogę dosyć daleko dojechać. Tu już nie, tu już nie. Wniosek podsumowujący. Eryk jest żywiołowy, spontaniczny i sympatyczny. Tylko gdzieś po drodze, we wczesnym dzieciństwie, pstrykło coś i przeskoczył w tryb obserwatora. Ale obiecaliśmy sobie z Erykiem jedną rzecz. Będziemy codziennie przychodzić tutaj i za którymś razem powinno nam się udać wyłowić klucz dla miśka. Klucz do jego serca, bo chodzi oczywiście o pierścionek. Dobra, chłopie, zostawiamy to i wracamy do domu. Eryk przyjdzie za chwilę do tej budki i znowu zje jakieś takosy, a ja muszę podsumować po raz drugi to, czego dowiedziałam się o nim dzisiaj. Jest wycofany, ale niezbyt ostrożny. Raczej zastanawia się nad tym, co mógłby z sobą zrobić i nie ma tego łut odwagi. Nie jest butny, nie jest bezczelny, a z drugiej strony nie jest zbyt nieśmiały. Robi na mnie bardzo dobre wrażenie. Mam nadzieję, że też go polubicie. Ale w tej chwili mówię wam już do widzenia, dobranoc, bo nie wiem, jak wam wypadło. Pa, pa, tu Tutka.